Przesłanie kart tarota na 17 września 2025 roku. Środa zapowiada dzień pełen napięć kosmicznych. Układ gwiazd może sprawiać wrażenie nieprzychylnego, dlatego warto zwolnić tempo, uważnie słuchać swojej intuicji i nie podejmować pochopnych decyzji. To moment, by z mądrością przejść przez subtelne wyzwania. Podstawa dnia – sprawiedliwość. Karta sprawiedliwości wskazuje na konieczność zachowania równowagi i trzeźwego spojrzenia. Dziś każda decyzja powinna być podparta faktami, uczciwością zarówno wobec innych, jak i wobec samego siebie. To czas, kiedy nasze działania przynoszą bezpośrednie konsekwencje. Zastanów się dwa razy, zanim powiesz tak lub nie, bo każde słowo nabiera dziś szczególnej wagi. Aura dnia – umiarkowanie. Umiarkowanie przynosi potrzebę harmonii i cierpliwości. W otoczeniu burzliwych energii to karta kojącego balansu, która podpowiada, by łączyć, a nie dzielić. Szukaj złotego środka, unikaj skrajności i daj sobie prawo do oddechu. To dzień, w którym spokojne serce stanie się twoją najpewniejszą tarczą. Miłość, czwórka mieczy. W relacjach czwórka mieczy zachęca do chwilowego wycofania. To moment na refleksję i odpoczynek, a nie na intensywne rozmowy czy wielkie deklaracje. Single mogą poczuć potrzebę pobycia w samotności, a pary zrobienia przerwy w codziennym pędzie, by w ciszy odnaleźć prawdziwe pragnienia. Daj uczuciom czas na nabranie klarowności, a serce samo wskaże kierunek. Kariera i finanse, pas mieczy. Paź mieczy przynosi energię dociekliwości, uważnej obserwacji. W sprawach zawodowych i finansowych to dzień, w którym warto zbierać informacje, uczyć się i badać szczegóły, zamiast działać pod wpływem impulsu. Nie spiesz się, precyzyjne słowo i mądra analiza otworzą przed tobą nowe możliwości. Mądrość na dziś, spokój umysłu jest największą mądrością. Eurypides. Kochani, środa, 17 września, uczy cierpliwości i wewnętrznej równowagi. Choć gwiazdy mogą wydawać się niesprzyjające, karty pokazują, że to doskonały dzień, by zatrzymać się, zebrać siły i przygotować grunt pod przyszłe działania. Jeżeli czujesz, że to przesłanie cię wzmacnia, zostaw like, aby wzmocnić przepływ spokojnej, dobrej energii.